Oto zdrowotne triki, które chcę Wam dzisiaj przekazać i które naprawdę są bardzo istotne, szczególnie dla osób na diecie ketogenicznej. Po pierwsze, dodaj jedną łyżkę octu jabłkowego do szklanki wody piętnaście minut przed posiłkiem. Ocet jabłkowy pomoże ustabilizować cukier we krwi oraz wspomoże trawienie, zapobiegając wzdęciom i gazom. Po drugie, do-, dodaj trochę tłuszczu na koniec posiłku, na przykład orzechy, awokado albo jeszcze lepiej olej lniany. Dzięki temu poczujesz się bardziej syty i unikniesz podjadania między posiłkami. Po trzecie, spożywaj tylko dwa posiłki dziennie. O poranku, drugi na lunch. To zapewni Ci więcej energii w ciągu dnia, kiedy najbardziej jej potrzebujesz i pozwoli uniknąć ciężkiego posiłku na kolację, który może utrudnić zasypianie. Po czwarte, dla osób mających problemy ze snem, ponieważ nie zalecam kolacji, zmieszaj kefir z jagodami i wypij przed snem. Po piąte, zamiast ćwiczeń fizycznych wykonuj więcej prac domowych. Ćwiczenia są świetne, ale prace fizyczne nie tylko dostarczają ruchu, ale również redukują stres i są bardziej produktywne. Mariolka, czy sprzątanie Cię relaksuje?
Tak, bardzo. Lubię sprzątać. Wolę sprzątać niż gotować na przykład.